Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Troll. Jak widzicie, mam dla was mm, czyżby nowa seria, czyżby coś takiego. Yy, nie, jednak to nie, to nie seria, tylko to będzie taki jakby yy, pokazanie. Yy, I jakby się wam spodobało, no to zrobię z tego serię, tak. Więc łapkujcie, komentujcie, czy wam się to podoba, czy nie. Jak będzie przynajmniej powyżej pięciu łapek w górę albo trzech, no to wtedy będzie z tego seria. I na razie tą serię rozpoczniemy. Mm. Tu już mam jedną postać, grałem strasznie dużo. Mm. No i będziemy sobie takim oludzikiem. Nie będziemy jakimś tutaj super ekstra. O, na przykład taki. Ja zawsze sobie robię random, tylko zawsze chcę mieć takiego nieziemskiego. No na przykład takiego białego. Back create. No i jak go nazwiemy? No nazwiemy go oczywiście trollu. Accept. Tak, jesteśmy. I y, to jest mój stworzony świat, ale my będziemy grali. I żeby nam się fajnie grało, to, to zrobimy duży i to będzie... Nazwę to Terratrolu. I tak też pewnie będzie nazywał się ten Let's Play Terra Trollu. No i coś tam, coś tam. No i tak, no i co mogę mm, dodać? Mm, grałem w tą grę rok, no może coś tam parę miesięcy, grałem na wakacjach też. Mm, I zdobyłem praktycznie wszystko, ale nie tak do końca. Mm, bo nie zdobyłem Excalibura czy jakoś tak, no i tak dalej. Yy, bo nie wiedziałem, jak się go robi albo coś. Ale już się nauczyłem y, wszystko. Yy, tak, no już wiem. Yy. I myślę, że ta seria się wam bardzo spodoba. Ale nie wiem, bo to... Nie wiem, czy wam się tak spo spodoba, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Może będziecie zachwyceni, może nie. No i mam o nadzieję, że właśnie ta seria będzie jedną z najlepszych serii na tym kanale. Tak, ale jeszcze nie wiem, to zależy wszystko od was, od, od was, od waszych łapek w górę. Tak. Co to...
Y, chwileczkę, ja to zaraz naprawię. Mm. Ulol. A no tak, bo ja mam takie ten. Bo ja mam taki... No nie wiem, jak to się nazywa. No więc zaraz do was przyjdę. Chwileczkę. Okej, jesteśmy po małej chwilce. Y, tu się nam o, zrobiło tak, że ja po prostu miałem jakiś bug albo coś y, i nie mogłem y, tego naprawić, ale już naprawiłem, więc szybko lepiej chodźmy zbudować domek. Co? Co ty jesteś? Kto ty jesteś? Ten. Okej. Szybko to zbierzemy. Nasz króliczek dobrze się bawi, widzę. O, tak. Ui. dwadzieścia osiem. Przydałoby się jeszcze więcej. Także jeden taki stack, czyli nie wiem ile to jest, bo to nie jest stack sześćdziesiąt cztery tu, tutaj. Nie wiem ile to jest, dwieście coś, czy jakoś tak. No. Sam w sumie nie wiem, bo już dawno w to nie grałem. Tak sobie pomyślałem, no trzy czy tam dwie serie na kanale to by było już, już dobrze, kanał by mi się trochę rozwijał. No i myślę, że też to się wam spodoba. Mm, nie wiem, ale chciałbym. Dobra, co ty nam tu mówisz? Mhm, nawet się... O, wow, crafting. O, mogę... Dobra, nie, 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 stój, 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 jak się to robiło? Aha, dobra. A zresztą skraftujemy sobie je-, jeden workbench. Czy tam... Spróbuję mówić o, po polsku, ale też czasami ja nie będę mm, pamiętał, jak to się nazywało. Będę mówił po angielsku. Tak. Wow, jakie drzewka. Trzeba ściąć je. Na razie tu nic nam nie, nie, nie idzie. Trochę ciemno. Wiem. Ale myślę, że jakoś tu się wam... Ten... Okej. No i dobra, no i co byśmy tu mogli jeszcze zrobić? W pierwszym odcinku to będzie taki raczej nudny odcin-, odcinek, bo tylko omówiący o tym właśnie, że yy, żebyście łap-, łapkowali jak chcecie, żeby było takie dalej. I mam nadzieję, że dobijemy do przynajmniej stu wyświetleń. Mam taką nadzieję, że się postaramy o to. Tak. Nie chcę być takim żebrakiem, że coś, no ale Od czegoś trzeba zacząć. Jak rozwalicie mojego tego, to... Sio, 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 sio. Ła! Co to jest? Zbyt dużo. O nie! Tego też nie nienawidzę, ale on jest trochę mniej chyba ma. No nie, on ma właśnie więcej. Auć! I więcej zadaje! Zaraz umrę, zaraz umrę. Pierwsza śmierć w jeszcze prawie nie pierwszym odcinku, no to będzie pro. Dobra, tu sobie chyba zrobię taką lepiankę. No, taką, taką na szybko. Nie wiem, jak już się to budowało, tak. Okej, chodź tu, króliczku mój. Okej, no i tutaj. No i postawimy sobie workbencha, czy tam stolik do, do robienia. No sprawdźmy, tu mamy copper. Broken copper pickaxe. Okej, i sprawdźmy, więc mamy drzwi, mamy tutaj różne takie... Ale na razie tutaj nie mamy tego, co jest nam najbardziej potrzebne. Pewnie mnie przed chwilą z przejścia, nie wiem. Więc trzeba tu jakoś tu pora... A właśnie, lepiej, żebym zrobił sobie ten miecz, bo on jest chyba... Fast speed? Nie pamiętam. No tak, z takim zaostrzonym to jest chyba... No o, teraz jest fajniejszy. Okej, więc zaostrzonym nie, nie ten. I ma nawet więcej obrażeń. Chodź tu. Oko! Ła! Nie, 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 nie. Szybko, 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 uciekać, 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 nie, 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 sio, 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 ode mnie, sio ode mnie, sio ode mnie, sio, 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 sio. Banalne to było. <laughs> Okej, no ale na szczęście nic nam się nie stało. Nasz królik, super królik. Ups. No i co możemy teraz zrobić? Co my tutaj mamy? Mamy tylko jego, to, to będziesz tutaj mieszkał? Jest no dwa, jeden kilometr. Co tutaj? Dobra, nie, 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 nieważne, nieważne. Co tu nie? Co jest? Co? A, dobra, okej, okej, nieważne, nieważne. Dobrze, chodź tu. Trzeba cię... Coś z tą zrobić trzeba. Więc może ja poczekam teraz do rana. Tak on na razie, tak w pierwszym odcinku. Bo to wam się trochę chyba będzie nudziło. No i zaraz tutaj przyjdę. Tak. Tak jakby się coś stało, no to włączę od razu.
Okej, myślę, że już powoli możemy zaczynać razem. Już tu chyba nam nikt nie przeszkodzi. Ups. Zabijam właśnie podobieńca naszego. Ale to tam nie ma nic wspólnego. Okej. Pokopiemy sobie trochę kobla. Stone'a. Jak tutaj jest. <gasps> Gwiazda! Ui, co to jest? A, to jest ta gwiazdka do many. Ale nie wiem, czy ona... Ammo. To jest ammo dla tej gwiazdki. Ojej, już się mylę, już się mylę w tych... Okej, to sobie na... O nie, to źle. To jest złe. No, okej. Sio, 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 sio. Nie chcesz się tak nawiedzać. O nie, no, no to chyba pada. O nie, no moja cała kasa. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie, nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę. Zginąłem. You were slain an enemy. Hmm, ale za to chyba nic nie tracimy, tak? No. O, trzeba zebrać te te, bo one potem, jak masz chyba dziesięć takich, albo dziewięć, to możesz y, używać jej. O nie, no jeszcze nie minął, nie minęła noc. Mimo, że powinna minąć, bo już jest taki poranny. A, no jak znów się zabije, sio, sio mi tam, sio mi tam. Dobrze. No, już wszyscy idą sobie stąd, a my zjemy sobie yy, to. I tu będzie nasza wykopy, wykopy, wykopywalnia kobla, czy tam stone'a. No dobrze. <gasps> Slime! Tak, przyda nam się, bo slime zawsze daje green slime. Chodź tu. Ty. Tak, mamy żel. To jest żel chyba. Tak to się nazywa. Tak. I z tym żelem możemy zrobić różne rzeczy. Tak. Różne fajne, jak na przykład torch, pochodnie albo coś jeszcze. Wykupiemy sobie trochę tego kobla. Mam nadzieję, że nam wystarczy na wszystko. Jak tu wpadnie ten slime, to... A zresztą będę miał żel, tylko żel. Żel będę, będę na to mówił żel. Chodź tu. No chodź, no chodź, no chodź, słodutki, no chodź, no chodź do mamy, no chodź. Dziękuję za żel.
Tak, i skopiemy sobie jeszcze jedno drewienko. To jest bardzo duże. Mam już dwieście pięćdziesiąt. Jak mówiłem, dwieście pięćdziesiąt to jest około ten stack. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zależy mi, żebyśmy mieli jak najwięcej tych właśnie. Ja myślę, że, że y, odcinki będą trwały y, randomowo. Co znaczy, że o randomowo? Y, to znaczy, że będą trwały na przykład inne po trzy minuty, inne po pięć minut, a inne po jeszcze mniej, więc zo-, zobaczymy, od kiedy y, mam czas i jak to się będzie w ogóle, czy wy to będziecie chcieli oglądać. Tak. Czy to będziecie chcieli y, og-, oglądać, o to, o to będzie pierwsze. Więc jak będziecie chcieli, no to będę robił, tak myślę, że zrobię z tego całą serię. Tak. Chciałbym zrobić. Chwileczkę. Okej, już jesteśmy. Yy, tak wyciąłem tu, tutaj, bo yy, przed chwilą mi tu wszedł yy, mój yy, yy, dziadziu, tak. I właśnie yy, teraz no, ściąłem to, tak? Yy, ale będzie to wycięte. Nie to, tylko tamto. W ogóle tego nawet nie... W... Ale dobra, nieważne. O, to jest ten lepszy, widzę. Slime, który jest agresywny. Dobra, pięć, sześć, pięć, pięć. Jest! Będzie strasznie dużo tego potem. Nie, okej. Mamy już sporo tego żelu. Mm, ojeju, znowu te kłótnie, kłótnie, kłótnie. No ale dobrze. Ja to nagrywam, to ja to tam nie muszę na to y, zwracać uwagi. Tak? I myślę, że tu będzie nasz domek, tak. Na pewno nawet, nie na... Okej. Jak coś będzie takiego, to ja to wytnę. Spokojnie, nie bójcie się. Tylko to będzie taka mała przerwa, a potem znów to będę. O nie, to nie tak. Okej. I myślę, że na, jak skończymy domek, to to już się będzie kończyło. Więc tak, domek się będzie zaczynał tu, czyli tu muszę podłogę na początek. Okej.
Ups, chyba coś tutaj źle. To. Okej, i to tylko trzeba, muszę tak. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Bo to trzeba tak stępić. Tak? I jest domeczek ładny. Tutaj będą drzwi, czyli jeden, dwa, trzy. jeden. No i to myślę, że, że nasz domek będzie strasznie wysoki. O taki gdzieś. I tu będzie takie, taki dach jakby. Takie dziwne dwa jakby te. O, tu jeszcze troszeczkę, nie wiem, czy to będzie tak symetrycznie. No ale co to? No to chyba nie jest sym-, symetrycznie. No ale tutaj to nieważne na razie. Trzeba zabić tego slajma. Nie! Auć. To mnie trochę zabolało. No i tak, to będzie nasz domek. Bum, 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 bum. Okej. No i mamy. No i tylko teraz trzeba zrobić jedną rzecz. Na początek. I to jest chyba lepsze. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. To jest tylko tu trzeba zamknąć. Hop, hop. I postawić workbencha. I z tym workbenchem się wszystko zacznie potem. Okej. No i teraz tak, co jest nam ba-, najbardziej potrzebne? Hmm, no więc potrzebne nam jest to. Tak, tyle. A to co tu potrzebne? Hmm. Hmm. To się przyda, ale potem. Na razie to by się przydał piec, ale widzę, że jeszcze tego nie możemy. Nie, możemy zrobić, jest furnace. I ten piec położymy tutaj. Tak, tutaj, nie, no to tutaj. Okej. I co my tu już możemy? Możemy copper bar, czyli mm, copper, no normalnie copper. I musimy to, sporo tego. Myślę, że tyle wystarczy. Bum, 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 bum. Tak, y, czemu to? Bo inaczej y, tu nie będą mogli mieszkać y, moi tacy jakby, no nie poddani, tylko tacy pomocni mi, tak. I tu zrobimy jeszcze parę pięter w górę i tak dalej, i tak dalej, aż to będzie taki dom, taka willa. Tak. Zrobimy tu willę. O, coś tu sp-, aha, bo tu spada to. I jeszcze trochę. No mamy strasznie dużo tego, tu możemy... Dużo, okej. No muszę się przyzwyczaić, że nie mogę robić, e, escape, jak mam otwarty ekwipunek. To muszę E. Więc... Okej. Hmm. Aha, bo tu...
Jest, okej, wood wall. Tak. No i co teraz? Oj, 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 okej. Nie, już nie, okej, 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 okej. No i jakoś, jakoś, jakoś. Potem tylko trzeba będzie się tu wspiąć. I jeszcze trochę. Tak gdzieś, no pięćdziesiąt dwa i parę jeszcze tych. jeden, dwa, trzy, cztery. Wow, jeszcze tu mamy. O ja, to my mamy z tego dużo, bardzo dużo. To. Hmm, czemu go nie mogę bić? Hmm, bo może przez ścianę. Hmm. Bardzo prawdopodobne, ale pewnie nie. Znaczy pewnie tak. Okej, tu, tu muszę tak, la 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 la. Potem ten domek oczywiście się powiększy, ale na razie muszę zrobić tak, tak jakoś. Przepraszam. Dobra, pot, y, potem to się wy, y, wytnie. Chwilę. Okej, okay, przepraszam was za to, ale chyba tego o nie wytnę. A zresztą co tam, nieważne jak coś co to mówi. Więc nie będę tego wycinał. Hmm, co my tu mamy? Tiki Torch. Jeden taki Tiki Torch się w domu przyda. Bum. Bum, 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 bum. Wow, jakie to ładne, ale to nie tu. No raczej nie tu. Co jest, mogę tylko wziąć? Okej. To nie tu. Okej. Tiki Torch pójdzie tu gdzieś, ono, tutaj. Bo ładnie to wygląda tak, o. I tu jeszcze mamy to, to sobie położymy tu, dwa, dwie i tu dwie. No i super. Wszystko widać, wszystko ekstra. Ok, tu jeszcze i tu, i tu. A nie mam już. U. To trzeba będzie dorobić. Tak, mam jeszcze pięć. To strasznie dużo. Ok, mamy torcze. To już sobie o, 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 oczywiście dziewięć weźmiemy. Kurczę, weźmiemy. I musimy jeszcze zrobić yy, te woodwalle. Woodwall, hmm, chyba tyle wystarczy. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra, to gdzieś tutaj, ok. I teraz tylko trzeba... No nie, nie chcę. Hmm, jeszcze jedno. Jeszcze jedno? Ok, jest. Super. Tu jeszcze tylko trzeba jedno i tutaj trzeba jedno. Jesteśmy w domu, tak. Hopa, hopa, okej. Teraz tylko to trzeba zniszczyć. Uuu, trzeba było pierwsze to.
Okej, wood platform. O, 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 o. O, o, jest, mamy. No i teraz tylko tutaj, wood platform. Okej, myślę, że nie spadnę, tu nie. <laughs> Wow. Super. Mm, muszę powiedzieć, że Terraria to jest jedna z fajniejszych gier. Tak. Okej, no i tam to już nie, nie będę musiał. No dobra, ziomuś, chodź, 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 chodź tu do mnie. Chodź tu, ziomuś, do mnie. I jeszcze tylko drzwi, tak, jeszcze tylko drzwi. Dwie pary. Okej, więc jedną postawimy tutaj. Bum, bum, bum. I jedną postawimy tutaj parę drzwi. Da się otwierać? Da się. Bo kiedyś był taki bug, że w ogóle się nie dało otworzyć i to po prostu było straszne. Tak. I tu też drzwi i da się otwierać? Da się otwierać. Chodź tu do mnie, ziomuś. Hmm, no jakbyś tu mógł tutaj dojść do mnie? Chodź, chodź, chodź. O właśnie, teraz chyba da się, tak? I tu. Tak, missing chair. Musisz mieć krzesło. Ziomuś, ziomuś. Ty sobie grabisz, ty sobie grabisz. No dobra, dam ci wooden chair. Już. Hops. Proszę. Tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Czekaj, króliczku. Hops, hops, hops. Ale idziemy stąd. Okej. Tu no i będę musiał tutaj z tego. Hops, hops. O nie, tu będę też musiał ściąć. No ale no wyjście wy... O nie! Zabiłem królika. Niedobrze to z tobą. O niedobrze. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. No starczy ci już chyba tutaj. Ojeju. Muszę zrobić dla niego jakieś schodki albo co tam. To sobie tak to zrobimy i myślę, że... O właśnie. Ja, masz, masz, niegrzeczny ty. O, zbiorę to jest, okej. No i teraz tylko tak. Tu, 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 nie, tu i tu. Co i tu, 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 i tu. No jest, no właśnie, bo jak mi tu nie wejdziesz, to naprawdę. No chodź, chodź, chodź. Nawet ci otwarłem drzwi. Welcome! Tak. No chodź! Y no błagam cię, chodź do mnie. Albo idziesz, albo nie. Ups.
No okej, nie wiem. Mm, jeszcze zrobimy tylko tu kopalnię. Tak? Tak się podkopię. A, właśnie, muszę mieć trochę więcej. B, b. Tu muszę sobie zrobić. Chwileczkę. Okej. Musimy sobie zrobić platformę. Dużo platform. Nie wiem, może tyle nam mi starczy. No i nikt nam się tu nie może teraz dostać, bo jak się dostanie, no to będziemy mieli mały problem. Nawet tam nie idź, nawet tego nie otwieraj. Okej. Ups, sorki. Oni chyba tego nie otworzą. Jak to otworzą, to są y, żelusiowaci. Tak. O, jaki słodki poszedł za mną. O, ho, ho. Złoto? Nie. Nie, tylko tak się wydawało. Hmm. Hmm, no co my tu możemy jeszcze zrobić? Oświetlić to. Tak? I jeszcze tylko jeden w dół albo dwa. Jeden chyba w dół albo dwa. O, tu bum, bum, bum. Tak, to będzie super pomysł. I y, następująco zrobimy z tego naszą towarenkę. Czy jak to się to nazywa? O, i tu się będzie tak wchodzić w dół. Albo... Czy tak będę też mógł? Nie, nie, nie. Muszę dirt, dirt, dirt. Tak. Nie wpuszczaj ich, oni są źli. Błagam cię. A tu będzie się prze-, przekopiemy jeszcze tylko tutaj. Potem to zakopiemy. A sobie weźmiemy iron ore. Tak. Weźmiemy sobie żelazo. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nawet sporo tego żelaza. Muszę przyznać. I tylko tutaj zak-, zakopiemy teraz dirtem. O, żeby nikt tego się tu nie domyślał, co tu było. Ok. No i tu będziemy szli w dół. No, tu będzie takie przejście. Jeszcze muszę w dół. Ok, tu będzie takie przejście. No i bum. Super. Hmm. No nie tu, a zresztą to się chyba... O, właśnie. Hmm. Przydałoby mi się takie coś. Hmm. Nie wiem, jak to było. O, klej. Uuu, nie, nie klej, tylko takie inne coś. Ale klej się też przyda, bo przecież z niego można sobie zrobić... Zrobimy sobie mm, lepsze takie ten. A to nie wiem, czy już jest sens, czy nie ma sensu. Na razie kopmy kop ore, kopera. Koper będziemy kopali. Kopaj ora.
Okej, jak tam to wygląda? Hmm, nawet nieźle. Hmm, na razie tu się... Ale chyba się nie da, tylko w czerwoną noc, w, cza-, w czerwoną noc, tam jak to się to nazywało, można mm, przebić się przez drzwi komuś. Ale nie wiem, czy to jest takie istotne. Dobra, nie, nieważne to. To będzie nasza kop-, kopalnia. To, to zakryjemy jednym tutaj, o. Hmm. Wow! Muszę to y, zabrać, ale to na razie nie teraz. Na początku muszę mm, pójść tutaj w dół i sprawdzić, czy coś tu jest. O, na przykład mogę zrobić tak, ale to bym musiał mieć full ekwipunek. Czemu nie mogę tego wyrzucać? Okej, nieważne. Nie wiem, czym się to wyrzuca, jeszcze potem sprawdzę. Okej. No, na razie nic tu nie mogę znaleźć. Złoto! Tak, mamy złoto. Nie, to nie jest złoto, to jest iron ore. Ojeju, ale wyglądało jak złoto, co nie? No właśnie. Tu jest jeszcze iron ore, to nie jest iron, okej. Hmm. <laughs> No i chyba na tym będziemy kończyć nasz piękny odcinek. Tak myślę. Jeszcze się dokopiemy tylko troszeczkę. I jak coś znajdziemy, to jeszcze nie kończymy. Jak już nic nie znajdziemy, no to kończymy. No widzę, że tutaj iron ore sporo tego iron ore'u. A to co to jest? Chyba to jest normalny stone. Tak, to jest normalny stone. To nam niepotrzebne. Ale jak się tak świeci, to właśnie widać, jakby to był um, golden gold, tak. To takie dziwne uczucie, no ale jakoś to widać. Tak. Pewnie, y, dlaczego mówię tak cicho? Właśnie sam nie wiem, ale tylko zwiedzimy tą kopalnię. Myślę, że nas nic nie zabije, nic nam tu nic nie zrobi. No idziemy, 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 idziemy. Auć. Okej. Tylko tu, bo tu jest... Tak, to jest nam potrzebne, bo, bo on nam da te sticky. Jest! Mamy to, a to jest lepsze, to jest lepsze. Jak glow sticky. Przydałoby nam się znaleźć tutaj jakąś skrzynkę. Auć, dobrze, że wpadłem do wody. Ojeju. Masz ty yellow coś tam. Auć, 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 auć. Auć, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Idź, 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 idź. I na tym zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam, łapkujcie i tak dalej. No to cześć.